Co się stanie w siedemset dziewięćdziesiątym drugim odcinku tureckiego serialu Dziedzictwo? Karacali wraca do Turcji i spotyka się z Nedimem. Yaman i Ferit próbują ustalić miejsce jego pobytu. Zobacz, co wydarzy się w najnowszym odcinku Dziedzictwa, Dziedzictwo, odcinek siedemset dziewięćdziesiąty drugi w środę, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Streszczenie siedemset dziewięćdziesiątego drugiego odcinka serialu Dziedzictwo. Timur ma poczucie, że traci Nezę, a ona jest bliska zerwania z nim. Chłopak prosi Volkana o pomoc, a ten udziela mu porad. Karacali wraca do Turcji i spotyka się z Nedimem. Yaman i Ferit próbują ustalić miejsce jego pobytu. Nana symuluje chorobę, żeby uniknąć spotkania z Nedimem. Yaman, pod pretekstem zawiezienia jej do lekarza, zabiera Nanę do domu Welego. Tam czeka ich prawdziwa uczta. Nana jest zachwycona i smutna równocześnie, bo ma świadomość, że to może być ich ostatnie takie spotkanie. Ferit i Ayse jadą na wspólną akcję. Gdy pojawia się podejrzany, Ayse naraża się na niebezpieczeństwo. Feritowi trudno się powstrzymać przed okazaniem troski i niepokoju o ukochaną.